Witam Was. Jak zapewne wiecie, świat w tej chwili pogrąża się w coraz większym chaosie i możemy się spodziewać, słuchajcie, naprawdę najgorszego. Jadąc dzisiaj ulicą Baker Street, wracając późno w nocy do domu, <laughs> odpaliłem sobie właśnie jeszcze na chwilę internet i zastanawiałem się, dlaczego wracając tak późno zauważyłem taką sporą ilość patroli policyjnych w samochodach. No i sprawa mi się wyjaśniła oczywiście za chwileczkę, ponieważ dzisiaj były rozgrywki, że tak powiem, kopaczy i Wielka Brytania podejmowała Niemcy. No i właśnie tu w okolicach mnie mam stadion Wembley i tam rozgrywany był właśnie ten mecz, ale przed meczem doszło do, można powiedzieć, sporej awantury i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, no, moja ciekawość została zaspokojona, dlaczego w poniedziałek taki no, zwykły, szary, już typowo jesienny dzień, takie wzmożone, że tak powiem, policyjne patrole, jak tydzień temu, gdzie 10 tysięcy policjantów dodatkowo, że tak powiem, zabezpieczało stolicę Wielkiej Brytanii. Pamiętny, że tak powiem, pogrzeb Elżbiety II. No i tak, słuchajcie, przeskrolowałem, skoro już, że tak powiem, znalazłem to na bulwarówce, bo na tych głównych nadawcach na BBC nie mogłem nic znaleźć. Przeskrolowałem sobie troszeczkę i popatrzyłem właśnie, jak <clears throat> bulwarówki, że tak powiem, zajmują umysły ludziom, jakimi tematami. No to akurat temat to chyba wszyscy, że tak powiem, wiecie, kto wygrał we Włoszech i tak dalej, i tak dalej. Już jest, że tak powiem, ta osoba przedstawiana jako następca Mussolini i wiecie, to jest takie, można powiedzieć, podkręcanie temperatury i gotowanie żaby i tak dalej. Natomiast przejechałem sobie kawałeczek, jeszcze tu przy okazji pokażę, tym właśnie zajmują się te bulwarówki. Tematami typu król Karol III ma prawie identyczne logo jak Cristiano Ronaldo, a obok jest informacja, że Jeden z tutaj Brytyjczyków zrobił sobie, można powiedzieć, ozdobę domu, która jest obsceniczna i tego typu rzeczy. Natomiast jedna kwestia prawie by mi umknęła, ale zwróciłem uwagę <clears throat> na właśnie Baker, tak, i mówię, no tak, dzisiaj znowu ulicą jadę Piekarską, a tu pan piekarz, ale słuchajcie, no warto czasem jednak do tych bulwarówek zajrzeć, bo no to jest bardzo interesująca informacja, słuchajcie, ten człowiek był, można powiedzieć, czołowym policjantem, który zajmował się terroryzmem i antyterroryzmem w Wielkiej Brytanii. Był jednym z, można powiedzieć, takich topowych gliniarzy, tak jak tu jest Top Terror Cop, tak go określono. No i prawdopodobnie <clears throat> odwiedził go samotny samobójca, tak? Tutaj można przeczytać, że wydarzyło się to już jakiś czas temu, chyba bodajże 14 września, czyli można powiedzieć w okresie, gdzie Wielka Brytania była podczas żałoby. No i jest informacja, że 60-letni pan Malcolm Baker zginął po prostu w płomieniach w swoim takim domku wiejskim, który był kryty strzechą. Tutaj w Anglii to jest też bardzo popularne, że tak powiem, budownictwo, cenione budownictwo i tak dalej. I przede wszystkim taki dom jest bardzo drogi, tak? Także brytyjscy, że tak powiem, policjanci, ci, którzy są gdzieś na szczytach tam władzy stołków, to naprawdę bardzo dobrze zarabiają, bo kiedyś byłem świadkiem, no podejrzewam, że to właśnie był jeden z tych topowych policjantów, wyjeżdżał sobie ze swojej, można powiedzieć, komendy pojazdem takim, który jeździ nieżyjący już oczywiście James Bond, tak, bo jak chyba większość z Was wie, Bonda uśmiercono w jego ostatnim, że tak powiem, odcinku. No i tu mamy podobną sytuację, tylko że mamy do czynienia z, można powiedzieć, prawdziwym Bondem, ale takim nie cywilnym, tylko mundurowym, choć już na emeryturze i pomimo, że był właśnie ten człowiek na emeryturze, jeszcze właśnie jako cywil pracował dla, no i można powiedzieć też pewnego rodzaju jednostek tam specjalnych, ale Do brzegu, słuchajcie, żeby nie przedłużyć. Otóż <clears throat> pan Baker po tej, że tak powiem, wieloletniej służbie w Scotland Yardzie wyprowadził się z Londynu i przeniósł się właśnie do takiego Exmoor National Park, tam gdzieś w okolicy, czyli na wieś, żeby, tak powiem, w spokoju, tak powiem, zażywać emerytury. No i tutaj okazało się, że niestety 14 gdzieś tam pod wieczór, chyba około 18, tam już tak, około 6 p.m., tak, czyli 18, 14 września, budynek się po prostu ten spalił i w konsekwencji czego znaleziono tam jego zwłoki, tak, spalone. W tym czasie jego partnerka była nieobecna w domu, a zajmowała się hodowlą świnek, ale ponoć takich jakichś rasowych świnek, że można powiedzieć, no, nie była to cena, że tak powiem, później za te mięso takie jak w marketach, tylko podejrzewam, że odpowiednio wyższe i gdzieś tam pewnie w jakichś restauracjach była sprzedawana, ale mniejsza z tym. Co najciekawsze, ten człowiek od wielu lat zajmował się topowymi sprawami, jeśli chodzi właśnie o terroryzm, antyterroryzm i tak dalej. Między innymi brał udział w śledztwach związanych z 9/11, słynne, że tak powiem, zawalenie wieżowców, później oczywiście ataki 7/7 w Londynie. No i ostatnia z takich głośnych spraw to śmierć i zabójstwo dysydenta rosyjskiego, pana Litwinienki, tak, otrutego polonem. No i tu zaczęły się jakieś tam spekulacje odnośnie tego, dlaczego ten człowiek zginął, tym bardziej, że tutaj ci ludzie z tej gazety, że tak powiem, dziennikarze dotarli tam do lokalsów, którzy no, mówili, że niemożliwe, żeby w tym domu było przyłącze, bo nie ma przyłącza gazu, tak? Więc prawdopodobnie musiała być tam butla gazowa. Natomiast ja wam powiem, ja nie za bardzo wierzę w to, że <clears throat> ktoś, kto kupuje sobie powiedzmy za no, milion czy więcej domek, bo nie wiem, ile akurat ten dom kosztował, ale no słuchajcie, skoro tutaj one bedroom flat nowy zaczyna się w Londynie od powiedzmy tam miliona funtów w tych nowych apartamentach, to No taki dom na wsi tym bardziej sporo kosztuje, skoro ta pani właśnie uprawiała tam również świnki, czyli nie był to tylko domek z ogródkiem, na pewno było tam jeszcze troszeczkę ziemi, także no taki człowiek musiał być zamożny, tak jak wam mówiłem, <clears throat> ci policjanci na pewno mają no, spore, że tak powiem, emeryturę, a jeszcze na pewno jakieś odprawy. Co prawda, no, emerytura to 67 lat, a on jeszcze tutaj sobie, że tak powiem, pracował jako cywil w doradztwie tam, można powiedzieć, tutaj no, brytyjskiej policji. Człowiek ginie, od razu, tak powiem, jest sprawa zamieciona pod dywan, bo za chwilę o tym wam powiem, ale tu dokończę jeszcze, skąd ci, można powiedzieć, dziennikarze wiedzieli o tym, że tam nie ma gazu, ponieważ no parę osób, wioska, tak, wszyscy wszystko wiedzą, wszyscy się znają. No i z tych wypowiedzi tych <clears throat> jego sąsiadów wynika, że no nie był zbytnio lubianą osobą. Wdał się tam w jakieś konflikty odnośnie poboru wody i tak dalej, i tak dalej. Także nawet jedna osoba się powiedziała w ten sposób, że no, o zmarłych nie mówi się źle, ale on, tak powiem, po tym swoim sąsiedzie płakać nie będzie. No, jednym słowem musiał być to kawał nieprzyjemnej osoby i tak dalej. No i rodzi się pytanie, czy faktycznie rozszczelniła się tam butla z gazem i dlaczego się tam znalazła, bo według mojego mniemania, to jeżeli ci państwo mieli jakąś tam kuchnię, na pewno używali, że tak powiem, <clears throat> no niestety jakiś pieca indukcyjnego, czy maszynki indukcyjnej i tak dalej. Skąd się tam ta butla znalazła? No, mogli ją używać na przykład do grilla ogrodowego, tak? Kto wie, no nie wiem. Ale <clears throat> wśród właśnie tych lokalsów zapanowała właśnie no takie podejrzenie i zwracali oni uwagę, że w obawie także o swoje życie, bo jeżeli nastąpił taki jeden, no taka jedna eksplozja, to kto wie, co jeszcze może tam się wydarzyć. I podejrzewano właśnie, że być może jakieś służby specjalne związane z Rosją chociażby mogły zaingerować i sprowadzić tutaj tego Tak, biednego samobójcę. <clears throat> Ja wam powiem, zwłaszcza, że tutaj policja od razu wydała taki komunikat, że jest to samobójstwo i nie podejrzewa się żadnej osoby, nie będzie prawdopodobnie prowadzone śledztwo w sensie, że mogły brać udział osoby trzecie w tym wypadku. No dziwne, prawda? Jakże to szybko się wszystko rozwiązuje i być może gdzieś tam po latach ktoś odsłoni karty i może ktoś napisze jakąś książkę na ten temat. Co stało faktycznie za śmiercią tego człowieka, który piastował, można powiedzieć, jedno z najwyższych stanowisk w policji brytyjskiej związanych z terroryzmem. No jeżeli prowadzi się tego typu sprawy, jak 9/11, 7/7 czy Litwinienko, to faktycznie sporo wiedzy się posiada i być może komuś ta wiedza się nie za bardzo podobało, że taką wiedzę ta osoba posiada. No i to tyle dzisiaj, tak można powiedzieć, prawie że James Bondowo. <laughs> Do następnego razu.